O mój Boże! Hejka, z tej strony Maddy. Witam Was w pierwszym shoppingu bądź haulu zakupowym, jak to zwie, na tym kanale. Dzisiaj zajmiemy się odpakowywaniem paczuszki z O L X zawierającej trzy L P S-y popy, które kupiłam za łączną sumę pięćdziesiąt złotych. Więc myślę, że jest to naprawdę fajna oferta i grzechem byłoby ich nie zakupić. Także co, bez zbędnego przedłużania, bierzmy się za odpakowywanie. Paczka wygląda następująco. Oczywiście tutaj zamazałam wszystkie dane, no bo żebyście, wiecie, nie mogli zobaczyć, gdzie mieszkam. Okej. No to co? Otwieramy.
Może jednak wezmę nożyczki.
O Jezu. O wow.
O ja. Jej! <laughs> Okej, mamy tu jeszcze jeden pakunek, więc musimy go szybko sobie tutaj otworzyć. Tylko nie chcę, wiecie, pociąć żadnego pet shopa.
O mój Boże.
Jezu, jak ja się cieszę! Jej! Pierwszy kotek. Drugi kotek. I na koniec dog niemiecki.
Okej, a więc możecie tu dokładnie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Mamy tutaj różowego doga niemieckiego oraz dwa short hairy. Oba są, em, takie żółto-pomarańczowe. Oczywiście jak to ja nie znam ich numerków, ale no chyba sami widzicie, <laughs> co to są za kotki.
Już na pierwszy rzut oka widać, że figurki są lekko brudne. Kotek ma tutaj e, jakieś...
Dziwne rzeczy w uszach.
Nie, nie mam pojęcia, co to jest, ale mam nadzieję, że to jakoś domyję. <laughs> Drugi short hair ma tutaj lekko ułamane uszko, jedno oraz drugie. I ogólnie
Też ma coś w uszach i ja, ja naprawdę nie mam pojęcia, co to jest.
dog niemiecki na szczęście nic w uszach nie ma, natomiast ma okropnie brudną główkę, więc ja się biorę za ich czyszczenie i pokażę Wam już je, jak będą w miarę ogarnięte. Ok, pet shopy są już po lekkim oczyszczeniu. Prezentują się teraz w ten sposób. Myślę, że jest nieco lepiej. No i zeszło im to dziwne ustrojstwo z uszu, a przynajmniej w większości. No. Chyba nie mam już Wam nic do powiedzenia, a więc mam nadzieję, że Wam się spodobało i do zobaczenia. Cześć!